Nowa propozycja Kancelarii Prezydenckiej jest bardzo sensowna. Wydaje mi się być bardzo sensowna pod jednym wszakże warunkiem, że zastąpi wszystkie inne propozycje. Dlatego, że w tej chwili w Sejmie leży kilka propozycji, między innymi spreadowa i różne, które wymierzają karę, że tak powiem w cudzysłowie, bankom od kilku miliardów do pięćdziesięciu paru miliardów złotych. Pomoc polegałaby na tym, że dotychczasowy fundusz wspomagania kredytobiorców walutowych by się podzielił na dwie części. Pierwsza część to byłoby to w dalszym ciągu samo wspomaganie tych, którzy mają problemy. Tam są odpowiednie warunki określone, dużo lepsze niż w poprzedniej ustawie tego typu, które pozwalają tym, którzy są nadmiernie zadłużeni, którzy wpadli w kłopoty, mają za małe dochody, udzielają pożyczki, która później ta pożyczka przez trzydzieści sześć miesięcy może być spłacana, może być częściowo umarzana. Bardzo sensowna regulacja. I druga część to jest Fundusz Restrukturyzacji Kredytów Walutowych, bo ta pierwsza część jest do wszystkich kredytów walutowych i złotowych. Kredytów walutowych, do którego banki by się zrzucały do pół procent wartości pod kredytów walutowych, do, do pół procent, bo to nie wiadomo dokładnie ile będzie, to, to może być mniej, nie może być więcej. No i z tego, z tego funduszu bankom, tym, którzy zgodziliby się restrukturyzować długi, czyli, czyli tym kredytobiorcom walutowym z, przerzucać kredyt na złote, z, na przykład z franków, po jakimś ustalonym z tym kredytobiorcą kursie, może być nawet kurs wzięcia tego kredytu, straty byłyby wypłacane z tegoż funduszu bankom. Ale z jednym warunkiem, że jeżeli bank do końca kwartału, w którym zapłacił tą ratę, nie wykorzysta tych funduszy, to te fundusze przepadną. Inaczej mówiąc, jest duża presja na banki, żeby negocjowały z kredytobiorcami, żeby ci kredytobiorcy przewalutowali kredyty. Bardzo sensowne, ciekawe rozwiązanie.
No właśnie, K N F pozytywnie ocenił to rozwiązanie. Agencja Moody's twierdzi, że to jednak jest zbyt duże zagrożenie dla ryzyka banku kredytowego.
K N F ocenił prawidłowo. Agencja Moody's stwierdziła, że to jest to ryzyko, jeżeli chodzi o zyski banków, ale jeżeli chodzi o rozwój bankowości i akcję kredytową, to agencja Moody's nie widzi zagrożenia. Także myślę, że, że w sumie ta opinia agencji Moody's jest bardziej pozytywna niż negatywna.